Toyoty Corolli. Ten kompaktowy japoński samochód w czasie prawie trzydziestu czterech lat produkcji doczekał się już ośmiu generacji. Od wejścia na rynek ostatniej wersji minęło zaledwie dwa i pół roku. Jednak kontrowersje związane z wyglądem przedniej części pojazdu zmusiły kierownictwo Toyoty do modernizacji auta. Oczywiście najbardziej zmieniła się twarz Corolli. Zarówno reflektory, jak i kształt atrapy są teraz mniej ekstrawaganckie, za to mocno przypominają bardziej prestiżowe modele z firmowej gamy Avensis i Lexus. Boczne i tylne części samochodu pozostały w zasadzie bez zmian. Przedział pasażerski zyskał zupełnie nowy charakter. Chromowane detale na drzwiach i kierownicy dodały wnętrzu szlachetności. Nowa kolorystyka obić tapicerskich wyraźnie ożywiła smutno-szare wnętrze poprzedniej wersji. Elektroniczny wyświetlacz umieszczony centralnie na desce rozdzielczej informuje jadących o zużyciu paliwa, średniej prędkości podróży, temperaturze zewnętrznej i nastawach radioodtwarzacza. Pod względem poziomu bezpieczeństwa nowa Corolla nie szokuje. W standardowym wyposażeniu znajduje się tylko poduszka powietrzna kierowcy i pirotechniczne napinacze pasów bezpieczeństwa. Zarówno airbag pasażera, jak i układ przeciwpoślizgowy A B S dostępne są tylko za dopłatą. System A B S uzupełniono o elektroniczny rozdział siły hamowania E B D. Nowości kryją się także pod pokrywą silnika. W nowym modelu podstawową jednostką napędową będzie silnik o pojemności jeden i cztery dziesiąte litra osiągający moc aż dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Po części jest to zasługą zmiennych faz rozrządu V V T, chociaż korzyści płynące z jego zastosowania bardziej widoczne są w danych dotyczących momentu obrotowego. Maksymalna jego wartość wynosi sto trzydzieści niutonometrów. Jednak w bardzo szerokim zakresie od dwóch do sześciu tysięcy obrotów na minutę kierowca dysponuje momentem o wartości stu dziesięciu niutonometrów. Nic dziwnego, że dynamika samochodu wygląda bardzo zachęcająco. Od zera do setki nowa Corolla jeden cztery przyspiesza poniżej dwunastu sekund i osiąga prędkość aż stu osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Średnie zużycie paliwa ma wynosić mniej niż siedem litrów. W Polsce dostępny będzie również silnik o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. Toyota Corolla od lat znajduje się na czele rankingów niezawodności. Dlatego wydłużenie przebiegów między tak zwanymi dużymi przeglądami do trzydziestu tysięcy kilometrów nie wydaje się zbytnim ryzykiem. Koszty eksploatacji zostaną więc znacznie zmniejszone. W międzyczasie co piętnaście tysięcy kilometrów klienci będą zobowiązani do taniego, małego przeglądu i wymiany oleju. Do trzech lat wzrosła gwarancja na powłoki lakiernicze, a do dwunastu lat gwarancja korozyjna na perforację nadwozia. Corolla jest najlepiej sprzedawanym modelem Toyoty. Ten japoński odpowiednik niemieckiego Garbusa cieszy się niezmiennym powodzeniem od momentu swojej premiery w sześćdziesiątym szóstym roku. Dzięki obecnym modernizacjom na pewno pozostanie na pozycji lidera.